Trzeci odcinek powieści Cuda chodzą parami. Rozdział 50. 60. Rozdział 60 już. W krótkim czasie znalazłam się na Hauptstrasse, podążając w kierunku kościoła. Nagle ugięły się pode mną nogi. Jak spod ziemi wyrosła przede mną jasna sylwetka Daniela. Twarz jego promieniała radością. W szerokim uśmiechu połyskiwały jego piękne zęby. Zlękłam się, jakbym ujrzała diabła pod postacią tego pięknisia. Bałam się go, przecież chciał mnie zabić. Ela! Krzyknął i chwycił mnie w ramiona. Usiłowałam się wyrwać, lecz trzymał mnie jak w kleszczach. Obejmował mocno i zaczął prowadzić w przeciwnym kierunku. Zwracaliśmy powszechną uwagę. Puść mnie, wykrztusiłam. Daj mi spokój, nigdzie z tobą nie pójdę. O nie, tym razem mi nie uciekniesz. Porywam cię do rodziców na obiad. Czułam bicie jego serca, co przyprawiało mnie o zawrót głowy i znowu odczułam owo radosne podniecenie, które mnie ogarnęło po wypiciu kawy podczas naszego pierwszego spotkania. Z przyjemnością poddałam się jego woli i w milczeniu dałam się prowadzić. Do rodziców na obiad? Spytałam zdeprymowana, gdy znaleźliśmy się w jego samochodzie. Chcesz mnie przedstawić swoim aryjskim rodzicom? Taką Słowiankę? Jak mogłaś potraktować poważnie to wszystko, co wtedy plotłem? Wzruszył ramionami. Przecież żartowałem. Tak się ucieszyłem na twój widok, że sam nie wiedziałem, co mówię. Zupełnie straciłem głowę. To było dla mnie coś niesłychanego, że udało mi się ciebie zaciągnąć do kawiarni. Dziewczyno, ja się w tobie na studiach po sztubacku kochałem. Ale ty byłaś zawsze taka nieprzystępna, odpychająca. Unikałaś mnie. Nie, Danielu, wtedy w kawiarni mówiłeś poważnie. Pokręciłam przecząco głową. Wyczułabym, gdybyś żartował. Twój ojciec jest chyba jakimś starym nazistą, który wyprosi mnie za drzwi, kiedy się dowie, że jestem Polką. Co ty opowiadasz? Oburzył się. Mój ojciec nazistą? Skąd ci to przyszło do głowy? Mój ojciec jest niemieckim Żydem. Był w obozie koncentracyjnym i ledwo przeżył.
Kamień spadł mi z serca. Nie wyglądasz na Żyda, powiedziałam, patrząc na niego z sympatią. Jestem podobny do matki, wyjaśnił. Ona jest Polką i ma jasne włosy. Twoja matka jest Polką? Krzyknęłam zdumiona. Dlaczego nigdy mi o tym nie powiedziałeś? Kiedy miałem ci to powiedzieć, skoro zawsze przede mną uciekałaś? Spytał z wyrzutem. Nie wyobrażasz sobie, jaki byłem przejęty tym, że wreszcie dałaś się zaprosić do kawiarni. Przy kolacji chciałem ci opowiedzieć o swojej matce, ale ty znowu uciekłaś. To wyjaśnij mi jeszcze, dociekałam. Co miało znaczyć to od dłuższego czasu interesujemy się tobą? Co za my? Mój Boże, czytaliśmy w wydawnictwie twoje artykuły i stwierdziliśmy, że masz talent literacki. Interesowaliśmy się tobą jako przyszłą naszą autorką. To była moja inicjatywa. Zobaczyłem w niej szansę zbliżenia się do ciebie. Postanowiłem związać cię z naszym wydawnictwem i krok po kroku wreszcie zdobyć. Właśnie chciałem zadzwonić do ciebie do redakcji, kiedy spotkałem cię na ulicy. No widzisz, miałem rację, że denerwowało mnie to twoje zaangażowanie w polską politykę. Właśnie dlatego zaczęłaś odczuwać niechęć do Niemców i podejrzliwość. A poza tym byłem wściekły na tę waszą solidarność. Od czasu jej powstania z moją matką zaczęło się dziać coś niedobrego. Strasznie się o nią martwimy. Po całych dniach zajmuje się wysyłaniem paczek do Polski, wyśpiewuje przedwojenne piosenki. Polskie oczywiście. W niedzielę zostawia nas samych, jeździ do Mannheim, do polskiego kościoła i zostaje tam do wieczora. Co ona tam robi tyle czasu? No wiesz, tam odbywają się spotkania, koncerty, wyjaśniłam. Wygląda jak z krzyża zdjęta, nie maluje się, użalał się. Nosi jakieś szare ciuchy. Ona nie pasuje do tego środowiska. Tak samo zresztą jak ty. Ci Polacy to w większości prymitywni ludzie. Wiem coś na ten temat, bo w naszym domu cały personel niemal jest polski. A skąd wiesz o tym, że ja również się w to zaangażowałam? Spytałam z niepokojem. Dzwoniłam już wcześniej do redakcji. Okazało się, że ciebie tam nie ma. A na pytanie, kiedy mógłbym cię zastać, twoja koleżanka odpowiedziała, że nie wiadomo, bo ty jesteś na wszystkich obrażona o to, że nie ekscytują się wydarzeniami w Polsce.
Zaczynam powoli rozumieć. Ucieszyłam się, gdyż rozwiały się niemal wszystkie moje podejrzenia związane z Danielem. Dziewczyno, co ja przez ciebie przeżyłem, skarżył się. Północy biegałem po lesie. Na drugi dzień dzwoniłem do redakcji i dowiedziałem się, że owszem, wpadłaś na moment, ale przed chwilą wyszłaś, więc się uspokoiłem. Niestety, nie chciano mi dać ani twojego numeru telefonu, ani adresu, a ty nie figurujesz w książce telefonicznej. Ponieważ wciąż dopytywałam się o ciebie, twoja koleżanka powiedziała mi w końcu, że już tam nie pracujesz. I wtedy wpadłem w panikę, że może wyjedziesz z miasta i nigdy już cię nie zobaczę. Chodziłem tam i z powrotem po Hauptstrasse, zaglądałem do kościołów. Nie patrz tak na mnie. Ja wiem o tobie wszystko. Był taki okres, że nieustannie chodziłem za tobą. Śledziłem cię. Ale nie miałem odwagi podejść do ciebie, bo mnie nienawidziłaś. Traktowałaś jak wroga. Upokarzałaś przy każdej okazji. A ja marzyłem o tobie.